W opisie znajduje się link do sklepu Ant Invasion. Sklep ma bardzo duży wybór mrówek, serdecznie polecam Poland Ants. Cześć, witajcie, tutaj Poland Ants w kolejnym materiale na naszym kanale. W dzisiejszym materiale będziemy rozmawiać o mojej kolonii Yellow Crazy Ants. Niestety z racji tego, że kolonia w tym momencie została osierocona, no to już jest koniec. I nie ma już nic. Nie, tak naprawdę no robotnice żyją i jeszcze trochę czasu pożyją, po prostu będą żyć do końca swoich dni. Ale no niestety matka im niedawno się przekręciła. Praktycznie jeżeli mieliście, wiecie, jakąś końcówkę roku i początek nowego, no to ja przed końcem roku je karmiłem i było wszystko jeszcze ok. Po nowym roku jak zaglądałem do nich właśnie w kolejnym dniu karmienia, czyli tam u mnie wypada to co cztery dni, no to w tym momencie patrzę, królowa jest już martwa. Niestety zdarza się to, szczególnie, że ta kolonia już była u mnie ponad rok, no i to jest po prostu gatunek, który był odłowiony, więc nie wiadomo ile królowa miała lat i czy w ogóle, wiecie, była młoda, stara, czy też była na skraju swojego życia, czy to jest coś się nie wydarzyło po prostu u niej, no bo siłą rzeczy, no jak my umieramy jako ludzie czasami tak o, to tak samo może, może to spotkać mrówki i trzeba o tym też to pamiętać. No więc no niestety kolonię w tym momencie musimy pożegnać. Jednocześnie dla mnie to jest też, wiecie, kolonia, którą miałem wiele fajnych wspomnień, tym bardziej, że ona była stabilną kolonią, a u Yellow Crazy Ants jest bardzo to takie niepewne. Dlatego też bardzo cieszyłem się, kiedy miałem właśnie taką kolonię, która była przez dłuższy czas po prostu rozwijająca się, nie działy się jakieś rzeczy, nie było takiego, że nagle, wiecie, trzy czwarte kolonii wymiera, czy też po prostu królowa nie składa jaj. Ona po prostu co jakiś czas czerwiła, składała ładny pakiecik jaj, potem robiła sobie przerwę, potem znowu i tak wiecie, koło Macieja się kręciło. Jednocześnie mogliście po prostu zobaczyć, jaka to była też ładna kolonia, jaka miała po prostu delikatny progres, no i po prostu sobie żyła tak swoim życiem. Nawet ostatnimi czasy mrówki po prostu już mieszkały na arenie wraz z próbówką, bo uznały, że jest ich aż tak duża ilość, że nie ma sensu siedzieć w gnieździe z druku trzy D. No i po prostu już nawet dla nich naszykowałem gniazdo ziemne. Ta niespodzianka niestety sprawiła to, że no żegnam się z gatunkiem, do którego miałem jeszcze wiele planów i właśnie ten gniazdo ziemne było jednym z takich efektów. Chciałem pokazać, jak one robią komory w ziemi, chciałem zobaczyć, jak to właśnie będzie fajnie wyglądać, a tak to w tym momencie nie ma już nic i de facto jest mi z tego powodu bardzo przykro. No i pewnie za jakiś czas do tego tematu po prostu może wrócimy, drugie podejście zrobimy, może wezmę większą ilość królowych, żeby wiecie, były większe szanse na rozwój kolonii, bo na ten moment no po prostu jestem trochę zawiedziony i tym bardziej, że wiecie, nie było form płciowych, nie było księżniczek, nie było samców, wiecie, żeby zobaczyć chociaż to, czy one się są w stanie wykopulować, czy też nie, bo jak ktoś nie wie, no to jest gatunek rojący się też w gnieździe, oczywiście w zależności, czy się taki trafi, bo z racji, że Azjaci różnie wysyłają nam do Europy, to różnie to tam wygląda i możecie trafić naprawdę na kolonię, która będzie wam czerwić, będziecie mieli więcej królowych z czasem, a możecie trafić na kolonię, która nie będzie się w ogóle czerwić i ona będzie miała klasyczne rójki, więc No, musicie też na to zwracać uwagę, jak kupujecie, zadawać takie pytania od sprzedawców, czy ta kolonia po prostu wie, że będzie się rozmnażać, czy też nie, czy sprzedawca mu to zapewnił. No bo siłą rzeczy, jak wam kolonia na przykład wyprowadzi formy płciowej i nie będzie kopulować, no to no przypał trochę, nie? Więc yy, mówię, no dla mnie to jest taka trochę po prostu w tym momencie smutna historia. Yy, sam osobiście czuję jakiś taki zawód i taki, wiecie, no niedole, no nic nie jestem w stanie zrobić, nawet sensu nie ma robienia jakiejś adopcji, czy też nie, bo nie wiadomo, czy Yellow Crazy Ants, która by do mnie przyszła do adopcji, to byłaby akurat taka, która by pasowała do tej kolonii. No więc ten wątek się dla nas kończy. Z tego tytułu, że w tym momencie żegnamy się z Yellow Crazy Ants, no to przez jakiś czas po prostu nie będę do nich wracać i poczekam, aż będą jakieś fajne zamówienia, żeby móc sobie te mrówki na nowo ogarnąć i żeśmy mogli wtedy zobaczyć, czy Imperium Mrówek wróci i stworzy ich naprawdę ładną ilość, bo na przykład ta kolonia, naprawdę spodziewałem się, że na przykład, wiecie, wypełni gniazdo ziemne i że będzie ich coraz więcej i że naprawdę będzie robić wrażenie. No a tak, no to zostaje taką smutną pamiątką, która będzie dla mnie jeszcze przez pewnie parę miesięcy funkcjonować, a potem samo wygaśnie. Jeżeli pojawią się jakieś formy płciowe, czy coś tego typu, że z racji, że robotnice nie zaczną czerwić, bo wiecie, nie ma feromonów królowej i tak dalej, wrzucę wam to jakiś update'cik, no ale na ten moment, no mrówki se żyją po prostu na arenie, ja w tym momencie je karmię, no i nie ma już nic. Otoczyły po prostu y, królową sobą, no i pewnie za jakiś czas ją wywalą na śmietnik czy coś tego typu. Jeżeli coś by się też wydarzyło, albo pojawiłaby się, nie wiem, jakiś cudem księżniczka, która przedłużałaby życie kolonii, dam wam o tym znać, no bo to tak samo było u Linepithema humile. Ciekawostka, no że na przykład druga y, u Linepithema humile księżniczka została rozszarpana na szczępy, więc no życie u tych mrówek wygląda bardzo śmiesznie i tym bardziej jak one nie szanują swoich po prostu matek. No nic, to jest ode mnie na tyle. Trzymajcie się, do następnych materiałów. Cześć!